Wysłuchaliśmy dopiero co twojego utworu Botanical Studies i w komentarzu pisze, że odnosisz się do różnych procesów, które zachodzą w roślinach. Czy mogłabyś coś więcej powiedzieć? Jak to się przekłada na dźwięki, na muzykę?
Ten pomysł powstał dzięki temu, tak naprawdę dzięki mojej obserwacji, które poczyniłam, będąc w lesie.
Mhm.
Oglądałam różnego rodzaju drzewa i przyglądałam się tym drzewom, tym korom. One w jakiś sposób były podobne, a z drugiej strony były za każdym razem inne. I to mnie zafascynowało, że to nie jest tak, że to jest zawsze ten sam pattern, ten sam wzór, tylko mamy taką sytuację, że ja mogę sobie brać te wzory, które są w roślinach i próbować je odwzorowywać. I to było dla mnie też piękne, dlatego że w pewien sposób mogłam sobie ograniczyć myślenie o strukturach, które sobie użyłam w utworze. I chociażby na przykład te pnie, to tak wyobrażałam je sobie jako jeden dźwięk i one czasami były trochę szersze, trochę może węższe. I tak samo właśnie myślałam o wysokości dźwięku, chociażby na przykład właśnie myśląc hercami w rzeczywistości. I stąd te ćwierćtony, które się troszeczkę czasami właśnie tutaj miałam jedną wysokość i tam się rozjeżdżały.
Mhm.
Ale również to było na podstawie obserwacji chociażby liści. I obserwowałam sobie liście, jak one się na przykład rozszerzają w swoich kształtach, a później zwężają.
Mhm.
I tak samo właśnie starałam się uzyskać to na przykład w dynamice, również w tempie. Także te wszystkie takie elementy dzieła muzycznego starałam się przełożyć właśnie na podstawie tych kształtów roślin.
Mhm. Dla mnie ciekawe jest właśnie w tym utworze jakaś taka gra z percepcją być może słuchacza, że przyznam, że na początku właśnie jeszcze miałem pewną trudność z rozpoznawaniem tych kształtów, ale właśnie z czasem one w pewien sposób, chociaż różne, jakby zaczynają być znajome, zaczynają jakby rozróżniać pewne modele, które pojawiają się w twoim utworze, które powracają i dają też jakieś takie poczucie znajomości. Czy dla ciebie właśnie jakieś takie odnoszenie się do percepcji, do słuchacza jest ważne w twórczości?
Tak, zawsze, zawsze staram się myśleć o odbiorcy i w momencie, w którym i piszę utwór, i też później go oddaję, tak jakby taką robię ostateczną weryfikację, staram się sobie to jakby poukładać w głowie, jak to będzie brzmiało w całości. I myślę też o tym, jakby potencjalny słuchacz, czyli no, jestem tylko w możliwości, no taką mam możliwość, że tylko swoją percepcję mogę tutaj zastosować, ale staram się patrzeć przez swój pryzmat, jak ja bym to odebrała, gdyby to nie był mój utwór. Trochę staram się wyjść z siebie.
Mhm.
Kwartet był tutaj wzbogacony o warstwę elektroniczną i powiedz, jak powstawały te brzmienia, czy to były przetworzenia na żywo?
Tak, to były głównie przetworzenia na żywo, w większości tak naprawdę. Tam był chyba jeden dźwięk, który był basem, to tak faktycznie on nie był na żywo, ale reszta to wszystko było live.
I jak byś właśnie określiła tę relację tych instrumentów do tego, co ty jakby kontrolując elektronikę, potem robiłaś z tym brzmieniem?
To jest dla mnie szalenie ważne. Zawsze jak piszę utwór z elektroniką, zastanawiam się nad tym, jaka właśnie będzie sytuacja pomiędzy instrumentem a brzmieniem elektronicznym. I tutaj sama też, bo mam swoje skrzypce, oczywiście to nie jest tak, że ja umiem na nich grać, bo jestem klarnecistką, ale wszystkie te rzeczy testowałam sobie sama i sprawdzałam, jak te brzmienia będą razem z elektroniką tutaj funkcjonowały, także raczej większość rzeczy była przetestowana, także jak to będzie z elektroniką brzmiało.
A więc rozmawialiśmy trochę o inspiracji, o tworzeniu formy. Chciałem się zapytać też o emocjonalność utworu, na ile też dla ciebie jest istotna, bo ta końcówka, prawda, z tym powtarzanym dźwiękiem, który jest stopniowo wyciszany, no ona była bardzo, bardzo wymowna i też nie wiem, co dla ciebie takie gesty znaczą.
Dla mnie na przykład to powtarzanie dźwięków to jest moment, w którym ja nie wiem, że to jest tak już mówiąc w warstwie emocjonalnej, tak, bo <laughs> jakby to dla każdego może znaczyć co innego, ale ja nie wiem często na przykład, jaką decyzję podjąć w swoim życiu. Nie wiem, jakich właśnie dokonać wyborów i nie wiem, co na przykład powinnam w tej sytuacji zrobić. I dla mnie to jest takie zacięcie się w tym procesie podejmowania decyzji, w ogóle w życiu. To jest takie, że ja nie wiem, jak pójść dalej. I to powtarzanie jest właśnie w takim przypadku dla mnie jakimś takim niemożnością wyjścia z danej sytuacji.
No ale jakby myślę, że wszystko się złożyło <laughs> i w utworze jakby udało się tutaj dojść do końca. Jesteś zadowolona z wykonania?
Tak, tak. Naprawdę współpraca z Kwartetem Śląskim była świetna, także byli zawsze bardzo otwarci i świetnie przygotowani.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.